Cześć, witajcie, z tej strony Bronczek.
Cześć, witajcie, z tej strony mafiasolec.
I jak widzicie, kolejny odcineczek, chyba już 15, tak Kacper, czy nie 15?
Tak, bo u mnie był dzisiaj 14, znaczy no, w środę.
15 odcineczek z typowej polskiej wsi, z mafią Solec oczywiście, w 15.
Wsi.
I dzisiaj lecimy z grubą akcją, już zapowiadana dwa odcinki wcześniej, czyli orka na dwa ciągniki, Bolek swoim, ja swoim, na moim polu tym razem, na następnym odcinku będzie orka na Bolka polu.
No.
No to co, jadziem, jadziem.
Jo, znaczy jak na moim polu? U ciebie oramy.
No mówię, że dzisiaj na moim polu, a na następnym odcinku na twoim.
No, bo przez chwilę się skupiłem na kamerce i tak wiesz. Dobra, to ja już tutaj zatankowane sprawdzę, czy mam. Jo.
Jak widzicie, mój sprzęt. Jezus Maria, ale będzie głośno, coś czuję.
Trochę se przycisz, koleżanko.
No właśnie, ja mam na 20% pewnie. A jak?
Dobra.
Dobra, to zacznij sobie, wiesz co? To pole, co ja mam obornik rozrzucone.
No. Na zagon?
Zagon. No na zagon chyba, nie?
Jo, ty.
Czy nie?
No dobra.
Co?
Pewnie nie mamy tego modu orki, nie?
No nie, nie mamy.
A, no dobra, to się u mnie będzie pamiętało, to się wrzuci.
Zobacz, chcę, żeby było cię lepiej.
Ale kurwa, jak będziesz tak kurzył, to na pewno zaoram.
Teraz, żebym ja prosto pojechał.
Ile ty lecisz?
8.
8?
8, 8, no.
No to 8 możemy lecieć. Nie więcej. No panie, ładnie idą, czyż.
Kurde, będzie szło.
Nie no fajnie.
Tak będzie szło. Tak by coś jeszcze
Naprawdę fajnie. Ej, ładnie, ładna ta, nie wiem czemu, ale strasznie mi się podoba ta, nie ta tekstura co tak do góry, to by mogli dla mnie usunąć, ale ta tekstura co tak ziemię fajnie przewraca. Niby był...
No, tak do góry za bardzo wywala, nie?
No nie wiem czemu, ale niepotrzebne to jest takie ten, do agregatu spoko, bo tak tam znaczy w gruberze tak może być, ale nie w tym. Nie w pługu, bo w pługu tak nie wyrzuca do góry, więc tak no... Dziwne trochę. Za szybko jadziesz, kurna, na mnie nie czekasz.
Masz 60 jakąś zajechaną.
A tak... Jo.
Nie no, to będzie szło, już to widzę, nie?
No, będzie akcja burżuazja. W ogóle ostatnio mieliśmy coś o burżuazji na polskim.
Ej, wiesz, że ja też?
Ta? No mieliśmy.
Tylko że ja miałem na historii, nie na polskim, o burżuazji.
A u nas mieliśmy w lekturze o burżuazji.
W jakiej przedwiośnie?
No.
<laughs> Ludzie, obejrzyjcie sobie filmik z lektury przedwiośnie na YouTubie.
Tak, i weźcie sobie godzinę, godzina 27, nie no.
Jaka minuta?
<laughs> Naprawdę lektury takie uczą, naprawdę bardzo dużo. <laughs> Ja nie, pewnymi momentami zastanawiałem się, czy to jakiś pornograficzny film, czy coś.
<laughs> No ta z klamką rozwaliła system, tam była chyba 24 i 30 sekunda, godzina 20.
Ja nie widziałem. Ty zauważyłeś, że ja w tej 60 też trzymam lewą rękę na tym błotniku?
Co? No właśnie wiem, a nie wiem, u mnie w ogóle tak nie ma. Żeś takie se mody fajne akurat dobrał, a mini żeś takie dobrał, jakie dobrał.
Nie marudź, o.
O, ja se na nowy sezon sprowadzam lepszy ciągnik.
Jaki John Deere'a?
No, 500 koni.
Nie, 800.
<laughs>
Boże, Bolek, weź się obróć za siebie.
Co? Co?
To będziesz jechał w następną stronę, to zobaczysz.
No ja tu nie widzę nic.
I
Ja mam ślady same.
czasami widzisz, co za tobą się dzieje?
No, strasznie kurzy.
No.
A powiedz, no ty, u mnie jest dobrze. A, tam. To dziwne, bo to tak żeś zaczął.
O Boże, ty, jakie mijaki się porobiły.
Ej, no ja nie wiem właśnie czemu, przecież normalnie jadę ty, to ja jeszcze jadę tak, że prawie maską, środek maski, nie? Mam już w bruździe. A nie wiem czemu tak jest, może te
Ale zobacz tu dalej, co się stało.
O luju. Nie no, to trochę... Ty, ale zobacz, jak tu pługiem brałem, a tu nagle pół pługa jakby się wyłączyło. Ty, może mi się kurwa lemierz złamał. Ja, jakie koszty ja teraz poniosę na twoim polu, żeś kurwa kamieni nie wyzbierał. Ej, co tu się w ogóle stało? Zobacz, twój mijak. Jakiś trochę to dziwne, ty.
Nie wiem, wiesz co, ja to poprawię, bo to nie wygląda za fajnie.
No, ale w ogóle to dziwne troszkę jest. Nie, no nie wiem.
Tak jakby w połowie pół przestał brać, nie?
No. Ale no mówię, ale poczekaj, ja tu wyjdę zobaczyć, kurwa, czy mi się tu nic nie stanęło z pługiem. Kurwa mać. Nie no, niby wszystkie lemiesze są. Odkładnia cała. Pół ramy jedynie nie ma. Jo, Bronczek...
Ty.
<laughs> Bronczek skiby odwraca. Chodź tak jak u Mikiego sąsiad porobimy.
Jak?
No, że kurwa jeden jeździł, orał czwórką i mu pierwsza skiba nie kryła, nie? To zanim jeździł mniejszym ciągnikiem z trójką i pierwszą skibę mu, wiesz, puszczał i jeździł po tym zoranym już, żeby tylko odwracało, nie?
No.
To kurwa jak to przewaliło, to już w ogóle masakra.
Ej, kurde, nie wiem, jakoś tak krzywo żeśmy to zrobili.
Nie wiem, ale to tak zobacz, to sam pług to tak robi.
Ej, zobacz teraz, zobacz, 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 zobacz.
Ty, no to ja nie wiem, cofnę się po to, poczekaj.
No cofnij się, wiesz co, będziesz musiał chyba jeździć tak.
Ale...
Weź.
Co ty żresz?
Chipsy.
Ty szmato. Dobra, będę jeździł tak, zobaczymy, ale no to dziwne trochę, bo tu podpatrz, początek ładnie bierze, a później się coś dzieje. Za szybko pochwaliliśmy te pługi.
Jedziesz chyba za bardzo nie w bruździe.
Co?
No nie w bruździe jedziesz.
Jadę połową ciągnika ponad, jadę w bruździe.
Zobacz, zobacz co robisz. Dobra, zostaw to.
No ja muszę, tu chciałem wyrównać. I poczekaj, dobra, tu jest wyrównane, nie? Ty przejadź. A ja po to się cofnę, nie? O, bo tu ci wyrównałem.
No nawet wyrównałeś.
Dobra.
No trzeba przyznać, że nawet...
Ej, w ogóle... No.
No, mów.
Nie, tu właśnie jakoś dziwnie te tekstury się tak, nie wiem, jakby... To są chyba 360 wgrane, już nie pamiętam.
Ja 360 są, no.
I kurde, tak widać, że właśnie ten pług tak nagle tak schodzi to pole takim zygzakiem, nie? Jakbyśmy se w węża grali.
Te tekstury 360 są fajne, ale tylko w niektórych pracach.
Jo, jak jest duży pług, to tego tak nie widać, a jak tu mamy dwójkę, to tak jakby skibę brał.
W dwójkę?
Trójkę, przepraszam. Ty! No i zobacz, jechałem po tym, nie? Ej, coś, jakiś bug jest chyba. I rozumiesz, że to nie pokryło?
To ja nie wiem, czemu tak robi.
Nie wiem.
I teraz tutaj nie wiem jak ja, bo jest tak krzywo, że masakra.
Weź jedź tak, żebyś jakoś wyrównał, nie wiem, połową pługa. Ale mi się pług ubrudził już, nie?
Nie wiem, spróbuję to jakoś wyrównać, ale nie wiem jak to wyjdzie.
Nie wiem, jeździmy najwyżej po połowie i tyle.
Może gdyby ta była ten mod orki, to by było lepiej.
No bo byś, wiesz, w bruździe jeździł, nie? Dobra, zobaczę jak pojadę tak. Jak teraz będzie do dupy, to ja już nie wiem. Ale na razie jadzim. Jadzim. I no właśnie, bo żeśmy nie powiedzieli, to jest już ostatni taki odcinek przed wydaniem mapy. Jak się tutaj...
No gdzie? A u ciebie?
No tak, ostatnie dwa. Jak się spiszecie tutaj pod tym 2000 jutro, wiecie, u Bronczka to macie więcej czasu, tak? Macie piątek i sobotę, a u mnie macie tylko sobotę. Jak się postaracie ładnie w sobotę u mnie, ale mam nadzieję, że się postaracie, bo jeśli w środku tygodnia wybiliście u Bronczka prawie 3000, u mnie nie wiem, bo się akurat teraz jest już dwa, bo dzisiaj wrzuciłem. No, także wita, dacie radę. Ja was wierzę i w niedzielę będzie mapa. To czyli drugi odcinek jakiś się pojawi z mapy, bo tam troszkę poprawiliśmy, ogólną taką prezentację zrobimy, gdzie tigery są, wszystko ładnie, pięknie.
Mapa z modpackiem oczywiście.
No, z modpackiem. Już dzisiaj sobie trochę ludzi pobanowałem.
I nie martwcie się, modpack nie będzie na uploaded.
Nie, nic nie będzie już na Uploaded. Bo Uploaded to się gówno zrobiło, że tak się wyrażę, powiem tyle. Kiedyś było może, może, a teraz to się wielkie badziewie zrobiło i
No masakra.
dlatego też nie martwcie się.
Przez tego pobrać to jest też, ja tak próbowałem kiedyś pobrać, nie?
No.
Masakra, jeden plik na chyba na godzinę, tak? Jeszcze z prędkością 50 KB na sekundę.
No, to jest lipa, dlatego też przeniosłem się na inne serwery w ogóle. I zresztą już to nie pierwsza mapa, już chyba druga albo trzecia mapa będzie. Jak teraz coś nie pokryło, nie jechałem połową ciągnika, to się wkurzę i to naprawdę.
Nie no, pokryło ci wszystko. Tylko najgorsze jest to, że ja ładnie wyprostowałem, a ty skrzywi... Nie no, dobra, żartuję.
Nie skrzywiłem, ty, no jechałem równo za tobą. Nawet nie skręciłem nigdy.
Nie no, bardzo pięknie jest.
No kurde, zobaczymy jak u mnie poorane będzie.
Chyba nie zrobiłeś teraz mijaka żadnego, nie?
Nie, no nie, bynajmniej ja nie chciałem zrobić, tak? Jeśli coś się stanęło, to nie z mojej...
Ja nie chciał tego zrobić.
I o teraz jak ja wjeżdżam, to tak już zostawiam i on sam jadzie. Ja tylko stabilizuję kierownicę, jak mnie z bruzdy chcę wyjebać.
A tak to jest całkiem spoczko.
Tak jak u ciebie.
Foczko.
Co tuleje ci nie, te.
Szczelkę pod głowicą.
Szczelkę ci wyjebało.
A wczoraj czyściłem. Chyba z godzinę blok. Bo się, wiecie, tak stopiła trochę. Czy to nie wiem, czy to klej jakiś... O kurwa, teraz to żeś dojebał mijaka, nie?
Bo ci zabrałem i mnie rzuciło.
O luju. Ty, to ja może teraz już podniosę pług, bo nie, naprawdę nie mam po czym jechać. Już nie będę takiego mijaka robił, wyrównam to jakoś i tyle. Ale ten... Wczoraj się naczyściłem trochę szpachelką na wiecie, ale dałem radę. Tata mnie pochwalił, dał mi 5 zł.
Oho. Miło z jego strony.
<laughs> Wydałem sobie na żelki i bitą śmietanę.
A po co ci bita śmietana?
Żeby mieć co na kanapki.
<laughs> Do szynki idealne.
Ja żartuję. Tak se wziąłem na te naleśniki, wiecie, tam naleśniki z bitą śmietaną, takie. Ja powiem ci, że chyba nawet chujowo zagoniłeś.
Czemu?
Nie, może i nie, bo tutaj nam się już, tu wiesz, do bruzdy lecimy, a tam jeszcze tam kawałek zostanie.
Jak ja wjechałem z przypadku, tak wiesz.
No.
Nawet nie patrzyłem w lewo, w prawo.
No, dobra, to git. Nie no, dam radę.
No zobacz, już kurde, już jest ponad pół pola, czy nie?
Kurde, rozoramy tutaj, to taka bruzda będzie przy tym. Przy miedzy, że dej spokój.
Przyjdziesz z łopatą zaspiesz.
Mogli na miedzę narzucić.
A po co?
Zresztą. Ale szkoda, że właśnie nie ma tej takiej jak w agrarze, dobrze mówię, w agrarze i albo w tym symulatorze maszyn rolniczych. Kurczę, no tam naprawdę jest fajna ta animacja ziemi. Jakby takie coś było w FS-ie, to Jezu. Nie, orka to chyba najlepsza praca, jaka by była. W ogóle praca w ziemi, uprawa itp. Itd., no tam fajnie wyglądają. Jak się jeździ po tej ziemi nawet, to tak wiecie.
A ja pamiętam, nie lubiłem orać nigdy.
Jo, jak mod orki wyszedł, to ja naprawdę nie wiem czemu, ale polubiłem to oranie. Ja nie zapomnę, jak były czasy Bolusiowa V2 w 11. Jo, i 30, i tak się 30 z dwójką, i te 30 miały taki fajny dźwięk, pa, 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 pa. Jezu, pamiętam, zadałem to czasami całe dnie, pamiętam, graliśmy z Mikim.
Nie wiem, mnie do orania zaraził Argo, nie wiem czy znasz.
Elezargo?
No.
O Jezu, ja już nie pamiętam tych wszystkich, ale pamiętam, że z nim graliśmy u Embera chyba.
No ale on się wrzuca, nie? Argo.
No. Ciekawe, czy na nas film gdzieś jest coś z buraków.
Nie, nie ma, bo Wember wywalił ten kanał całkiem.
A. Kiedyś to każdy jeszcze z gier nagrywał.
A ten film był fajny z tych buraków.
No, pamiętam, to się ile my najeździmy. Kto tam jeszcze z nami grał?
Adam? Nie, Adam nie.
Nie wiem, ale ktoś jeszcze z nami grał, już nie pamiętam.
No.
Tadziu nie, Tadziu nie.
Tadziu chyba nie. Ostatnio sobie Tadzia Let's Playa oglądałem z tym Skrychem, jak grał.
O, ja też to ostatnio oglądałem tak filmiki, pamiętam, to miałem jakiś ten... Z Tadziem i Skrychem, jak ten, jak żeśmy na Nelmanowicach chyba, jo. Jeszcze taki tytuł miałem, pamiętam.
A to ja byłem z Krychem.
Tedek skopie, Krychu nie.
To ja byłem! Bronczek kopie ten.
Bronczek kopie, Krychu nie, coś tam Tedek, <laughs> aż na Nelmanowicach, coś tam, coś tam, bla, bla, bla.
TEDxa wtedy, nie, TEDxa wtedy nie było, ja byłem z Krychem.
Tak, no myślałem, że Tadziu.
Tak. Nie, Tadziu nie był, Tadziu nie był.
Tadziu ostatnio mi snapa przysłał, że tam właśnie w GTA chyba na chrzania.
Jezu, jak ja go dawno słyszałem.
No, ale on tam dziewuchę mo już, życie układo.
O.
Ciekawe, czy kiedyś oglądał jeszcze. Jak tak, to pozdrawiamy.
Chyba nie oglądał.
No, nie ma czasu, pewnie teraz już robota, życie prywatne.
A pamiętam tą jego zieloną przydziechę. Jego dziadka chyba ona była.
Jo, a jeszcze też widziałem snapy z niej drzewo, a to wozi, a to coś tam robił. O, ty teraz na w miarę poszło. Ej, bez kitu, widać takie jak u mnie normalnie na polu, nie? Gdzie glina, to tak właśnie od razu ściągało. To momentami przy 4-5 przyjazdach, jak miałem glinę, nie?
No.
To zrobił się taki pęcherz, jakby wiesz, bo tak pług tak, no wiesz, glina to tak pług wyciągła, że jakby o... No praktycznie o jeden przejazd, nie? Taki, bo ja jak dojechałem właśnie po 4-5 przejazdach, to podnosiłem se pług, przejeżdżałem kawałek tej gliny i opuszczałem i wyrównało mi się wtedy, nie? Bo normalnie taki, wiecie, przy glinie to mnie tak wyciągło, że masakra. I tu tak samo to wygląda. Ale nie, no kurde, wyciągnąć tą teksturę, usunąć z tego pługa, jak to wyrzuca w górę i by było naprawdę fajnie to by wyglądało. Bo super jest ta animacja ziemi. Realnie to wygląda tak to.
Tylko trochę nie wyszło symetrycznie. Z tej strony już mamy prawie koniec, a tam jeszcze zostało trochę.
Dlatego mówię, no to kit tam. Ale tam dobrze narzucimy na miedzę, to tak to nie będziesz miał bruzdy taki, bo tam od strony budynków to widzisz. Tutaj ode mnie się lepiej odory.
Może miedzę przeoramy, drzewa wytniemy, to
Jo. Ej, szkoda, że nie można ci wyciągać drzew, nie?
większe pole zrobimy. Jak wyciągasz?
No, wiesz, do ciągnika linkę i jazda.
No to by było dobre.
Tak powinni stworzyć właśnie ten, tak jak na, nie to, że całe, można i też całe drzewo, ale żeby było tak, że na przykład pieńki te co są, żeby można pień było wyciągnąć, super by to było. Nie, no wprawdzie ktoś by musiał trochę pomyśleć nad skryptem, bo żeby dało ten, to zaczepianie, no i w ogóle później ten, tą wyciąganie samo, żeby było, ale myślę, że pomysł fajny by był. Dużo jest zresztą pomysłów, ale mało kto je potrafi zrealizować.
No kurde.
Kilka już tam sobie zrealizowałem, jakie tylko się dało. Myślę to jeszcze z tymi kamieniami, co wyjdzie, ale coś patrzyłem ostatnio, bo lipa, no mod kamieni.
Ale co z kamieniami? Że zbierać kamień na polu?
Aha. Jedynie mi się udało, że zostawiłem je, że wiesz, tak wystają, nie? Z ziemi jak przywalisz, no to jedynie ci tam pług wyskoczy albo cię zwolni, coś takiego zrobiłem.
A.
I się nie da zebrać, a te co dałoby się zebrać, no to tak lipa trochę jest z nimi.
Czemu?
Bo nie mogę ich wyskalować, mimo że je robię małe, to one takie strasznie wielkie są w grze.
No, szkoda, bo zbieranie kamienia na przykład na taką dwukółówkę to było bykowe, nie?
No właśnie ja chciałem tak, żeby turem pozbierać coś tam na przyczepę i zrobić takie jakieś tam, wiecie, żeby to wykipować gdzieś. Zobaczymy, może jeszcze mi się coś uda ogarnąć.
Jak ktoś ogarnia temat, to zapraszam do współpracy.
Jo. Jo tam... Ty, wprawdzie to ten... Ty polecisz już tamtą, sam weźmiesz czy nie weźmiesz tego?
Powinienem wziąć.
Ale chyba nie. Nie odorasz. A może? Nie wiem, zaraz dojadę i mi powiedz, bo ja właśnie tu dojeżdżam, tak to ja bym tutaj rozorał.
Poczekaj, zobaczę. Wezmę.
Weźmiesz?
Jo.
Dobra. Jak nie, to się wrócisz najwyżej.
Znaczy, zostaje taki mały pasek, ale tam wiesz.
Jo, to tam dla Duma.
Wylane w to, bo tak przecież kultywatorem jeszcze będzie przejechane.
O kurde, Bronczek, tu zobacz, jak tak realnie uprawiasz, widzę. O Jezu. Muszę bardziej do miedzy tu dojechać.
Czemu realnie?
No bo tak, najpierw tutaj jakaś talerzóweczka była. Oborniczek. O, tak, prospekty są. Szkoda, że jeszcze po talerzówce nie zostają takie fajne, wiesz. No.
Ile mamy minut?
Dzibła. Mamy 17 minut.
Bo mi aparat właśnie pada.
Tak, to pewnie zaraz skończymy. Ale tu mi ciężko idzie, tych chyba korzenie są jakieś.
W sumie wiesz co, już skończymy, bo mi aparat pada, a bez kamerki to bez sensu, także...
No.
Skończymy albo zaczniemy, albo skończymy w następnym odcinku u Kacpra, także dziękujemy serdecznie wam za obejrzenie i trzymajcie się, na razie, cześć!
Cześć.